Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku będziemy po raz drugi otwierać kalendarz adwentowy z kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Pierwszy otwierałem na drugim kanale, ale sobie sprawdzimy, czy w każdym kalendarzu adwentowym są te same limitki, dlatego otwieram na tym mniejszym kanale drugi raz taki kalendarz. Przesuniemy sobie tutaj, moi drodzy, gdzieś to jeszcze haczy. O, już mamy. dwadzieścia cztery okienka. Będziemy lecieć według kolejności, czyli numer jeden tutaj. Limitka pierwsza będzie, a mianowicie Alphonso Davies. I powiem Wam, nie wiem, czy w tamtym kalendarzu było identycznie, że w jedynce była ta sama limitka. Później po odcinku to sobie sprawdzę. Wy możecie przy okazji oglądania tego odcinka włączyć sobie również drugi i patrzeć i sprawdzać. Lecimy dalej. Dwójka. Tutaj mamy i jest karta Klub America Sebastian Caceres trzysta pięćdziesiąt. Trójeczka Salah i tutaj jest saszetka. Zobaczymy, czy wpadnie ponownie rarka, tak jak to miało miejsce ostatnio, z tym, że tam mi wpadły aż dwie rarki. Mamy Marsylię logo i Diego Costa Dominator. Trójeczka, teraz czwórka. Gdzie jest numer cztery? Tutaj na dole. Kevin De Bruyne i Goldzik jest. Karta Gold. Anglia sześćdziesiąt sześć. Numer pięć. Tu będzie chyba limitka. Tak jest. Tutaj jest limitka, więc trzeba bardziej uważać. Mamy Tomasa Muniera. To jest druga karta limitowana. Szósteczka. Gdzie mamy numer sześć? Tutaj na dole. I też jest jakaś karta.
Benjamin Pavard na karcie Titan. Siódemka. Numer siedem na górze będzie saszetka. Co się kryje w środku? Trzy specjalne. Casemiro, Ramsey i z Liverpoolu Henderson, Alexander Arnold. Numer osiem. Numer osiem tutaj i będzie też limitka. Nie, goldzik. Tym razem karta gold. W Ameryce Mistrzostwa w dziewięćdziesiątym czwartym. Numer dziewięć. I tutaj już jest limitka. Thomas Miller. Będę musiał troszkę sobie tutaj pomóc, żeby jej nie uszkodzić. I mamy Thomasa Millera. Czyli to jest trzecia limitka. Numer dziesięć. Dziesiąteczka tutaj. I co jest? Diego Costa, czyli zawodnik, który wpadł mi w saszetce wcześniej. Dominator. jedenaście. Będzie saszetka. I coś tam zobaczyłem, moi drodzy, zapewne się domyślacie. Jest rarka. Pogba. Mamy Pogbę na rarce i jeszcze tutaj Radu. Więc super. Jedna rarka już wpadła. Miejmy nadzieję, że będzie ich więcej. Jedenastka. Teraz dwunastka. Numer dwanaście. Gdzie jest? Tutaj. Haaland. I mamy Golda. Kartę Gold.
Trzynastka. Tutaj. I jest kolejna limitka. Tym razem Tsimikas. Sobie też pomożemy. Nie, nie trzeba było. Konstantinos Tsimikas. Numer czternaście. Mauro Zarate. piętnaście. Saszetka. Van Dijk i Thilo Kehrer. szesnaście. Będzie gold. Tak jest. Tym razem karta gold. Numer trzysta osiemdziesiąt. Siedemnastka. Limitka. Joshua Kimmich, moi kochani. Czyli trzy karty z Bayernu tutaj w tych kalendarzach. Ok. Siedemnastka to była, teraz osiemnastka. Numer osiemnaście jest tutaj. I wpada Mata. Juan Mata. dziewiętnaście. Saszetka. Trzy specjalne. Burgstaller, Haaland i Walker. Dwudziestka. Numer dwadzieścia. Tu i to będzie Goldzik. Puchar. dwadzieścia jeden. Kolejna limitka.
Artur dwadzieścia dwa. Martinez dwadzieścia trzy. Znowu mamy Golda. No i ostatnia tutaj, ostatnie okienko. Dwie limitki i saszetka. Greenwood, Mason Greenwood. Tu jest saszetka i limitka Nathan Ake. Więc zobaczymy, czy w drugiej, czy będzie druga rarka w tej saszetce jeszcze. Luan, De Jong i Manchester United. Czyli nie było tym razem, ale jedna wpadła. Paul Pogba. Więc myślę, że to jest jakaś chyba reguła, że w każdym takim kalendarzu co najmniej jedna rarka będzie. Ja już otworzyłem dwa i wpadły najpierw dwie, a teraz jedna. Tak więc, moi drodzy, sami ocencie ten kalendarz adwentowy. Jak widzicie, limitki są te same. osiem sztuk. Myślę, że pewniak to rarka w takim produkcie. Ok, moi kochani, to by było na tyle na dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.